Mówi się, że najciemniejsze miejsca na Ziemi nie są wcale na jej powierzchni. Pod grubą warstwą skał i ziemi, w kopalniach węgla, dzieją się czasem rzeczy, których nikt nie potrafi wyjaśnić. Jedna z takich historii opowiada o górniku, który pracował na najniższym poziomie. Był znany ze swojego spokoju, nawet gdy wszystko wokół trzeszczało i jęczało pod naporem milionów ton skał. Pewnego dnia, podczas rutynowego obchodu, usłyszał dziwny szept. Głos nie przypominał nikogo z jego załogi. Poszedł za nim w głąb nieużywanego tunelu. Nagle skały zatrzęsły się i wejście za nim się zawaliło. Gdy ratownicy go odnaleźli, siedział w ciemności i powtarzał w kółko jedno słowo. Słowo, którego nikt nie rozumiał. Od tamtej pory niektórzy górnicy twierdzą, że czasem w ciemności słyszą ten sam obcy szept. Subskrybuj, by poznać więcej takich opowieści.